Siemanko, tu jest mój skuter, ja właśnie przyjechałem do Bangkok Hospital, gdyż po prostu moje problemy żołądkowe się niezbyt skończyły. W tamtym tygodniu, w sumie półtora tygodnia temu byłem w Bangkoku w szpitalu i tam dano mi leki, aczkolwiek no wolę sobie po prostu skontrolować, gdyż nie do końca jest tak, jak być powinno, a leków już nie biorę. Tym bardziej, że będę za kilka dni zmieniał kraj na inny. Prawdopodobnie to będzie Laos i po prostu jest dużo gorsza służba zdrowia tam niż w Tajlandii, więc po prostu wolę sobie zrobić wszystkie badania, wszystkie potrzebne rzeczy tutaj, niżeli martwić się na zapas gdzieś w kraju typu Laos lub Kambodża, gdzie ta służba zdrowia jest naprawdę dużo, dużo gorsza. Oczywiście rano pierwsze co wstałem po załatwieniu się i napiciu, zadzwoniłem do mojej agencji ubezpieczeniowej Generali. Oczywiście dzwoniłem przez stronę www, jest to połączenie darmowe, kontaktujesz się z konsultantem i naprawdę bardzo sprawnie odbierają, bo w przeciągu 30-40 sekund maksymalnie jest odbierane, wizyta jest szybko umówiona, bardzo służą pomocą, dają Ci do wyboru nawet placówki w danym mieście, do których możesz się udać i do których będzie Ci najwygodniej się udać i zanim Ty się udasz, oni automatycznie wysyłają tam potwierdzenie, że po prostu pokryją koszty Twojego leczenia i tak dalej. Więc jak najbardziej polecam wykupić to ubezpieczenie w podróży i ja się udaję do szpitala. Więc ogólnie trzymajcie kciuki, żeby nic poważnego mi nie było. Także moi drodzy, pani musiała mi krew pobrać z ręki. Bałem się, ale dałem radę. Po prostu profesjonalnie. 20 sekund krew pobrana i idę na dalsze badania. Takie ciuszki musiałem ubrać do prześwietlenia. Oczywiście była szafka, w której mogę schować swoje przedmioty. Wszystko musiałem schować. Jedynie w tych ciuchach jestem i w skarpetach.
Ja już, moi drodzy, jestem po prześwietleniu jamy brzusznej. Tu mam jakieś papierki i muszę się udać na czwarte piętro. Na czwartym piętrze miałem wcześniej pobraną krew do badań. Na szczęście pani zrobiła to bardzo sprawnie, może 30 sekund maksymalnie, a ja nie lubię pobierania krwi, więc teraz się przebieram i idę po prostu na czwarte piętro. Oczywiście do badań musiałem ubrać ciuszki Bangkok Hospital. I co? Tu mam opatrunek jeszcze z pobierania krwi i idę na czwarte piętro. Jeszcze nie lubię jeździć windą, a gościu mnie wywiózł na 11 piętro. Masakra, nie lubię jeździć po prostu windą. I oczywiście na badaniach, na kartce z badań mam po prostu wszystko. Wagę, wzrost, ciśnienie, natlenienie organizmu, na co ma się alergię i tak dalej, bo robią z człowiekiem taki wywiad i robią podstawowe badania. Dostałem też pojemniczek, do którego miałem się załatwić i będę miał robione badania kału też. Mam nadzieję, że ogólnie wszystko wyjdzie dobrze. Po prostu to jest wpływ złej diety, a nie jakiejś bakterii i tak dalej. A więc, moi drodzy, mnie już wypuścili ze szpitala. Na szczęście badania nie pokazały nic, ani kału, ani krwi, w sensie, że wszystko jest dobrze. A na prześwietleniu wyszło, że mam po prostu <laughs> zaparcia w jelitach, w sensie kupa nie jest całkowicie wydalana i po prostu robią się bobki. Wcześniej stosowałem preparat, który po prostu blokował biegunkę, w sensie zbijał tą kupę właśnie w takie grudki i być może zbyt długo ten preparat stosowałem i powstały zaparcia w ten sposób, dlatego mam problemy żołądkowe. Bo ja w sumie ten preparat stosowałem 5 dni, a jeszcze mam te saszetki, mimo że już biegunki nie miałem, ale go stosowałem jeszcze, żeby wyciągło. Myślałem, że to działa tak samo jak węgiel aktywny, a okazało się, że to nie działa tak samo jak węgiel aktywny. Więc po prostu dostałem błonnik pokarmowy w saszetkach i mam go stosować co 12 godzin. Najlepsze, że ten błonnik pokarmowy, on powoduje biegunkę. W sensie, <laughs> żeby wysrać się jeszcze bardziej, mam stosować właśnie ten błonnik pokarmowy.
Takimi autkami idzie się przejechać z od wejścia w Bangkok Hospital w Chiang Mai właśnie na parking. Ja oczywiście wolałem się przejść z buta. Mam ogólnie zaparkowany na parkingu dla skuterów mój skuter, więc szybciej dojdę z buta niż i zdrowiej, niż przejechać się takim autkiem. Ogólnie rachunek wystawili na 6000 batów. To jest jakieś 720 zł ta moja wizyta kosztowała mnie i moją ubezpieczalnię. Chociaż moja ubezpieczalnia w 100% pokryła rachunek, że nic nie musiałem płacić, tylko oczywiście we własnym zakresie przyjechałem tutaj. Po prostu miałem skuter, więc nie musiałem brać taksówki. Więc ubezpieczalnię Generali polecam jak najbardziej ubezpieczenie turystyczne, tym bardziej, że jest opcja dzwonienia przez stronę www do tej ubezpieczalni. I teraz jest pytanie, który skuter jest moim skuterem? I to jest najlepsze pytanie, naprawdę. Myślę, że chyba ten. Oczywiście tutaj macie potwierdzenie rachunku ze szpitala. W tej kopercie mam wyniki badań, oczywiście tylko prześwietlenia brzucha nie mam zdjęcia, ale wyniki badań wszystkie mam. I taką opaskę, na której są moje dane, jakiś numer, wiek i tak dalej, dostałem na badania. W sensie ubrali mi w szpitalu ją. I ogólnie myślę, że ten szpital, Bangkok Hospital, no w sumie spędziłem tu pół dnia, chociaż dobrych opinii nie miał, bo miał tylko 6,3 opinie na Google, aczkolwiek myślę, że zaopiekowali się mną dobrze. Byłem, od razu mnie skierowali do strefy gastrologii. Oczywiście boję się pobierania krwi, ale pielęgniarka też super szybko pobrała, może 20-30 sekund. Nawet nie poczułem, kiedy ona mówi, że już jest pobrana krew, więc jak najbardziej spoczko. Oczywiście teraz muszę jechać do starego hostelu i zmieniam ogólnie hostel, mimo że ten stary mnie kosztował tylko 22 zł, z czego 6 zł mi zwracano, 5-6 zł zwracano mi na konto.
Aczkolwiek taka patola tam spała, w sensie goście najebani naćpani w trójkę byli i jeden nawet skarpet nie ściągnął i tymi skarpetkami tak waliło w pokoju, że aż ten smród było czuć na zewnątrz. Po prostu nie dało się spać. Także to jest masakra. Tani hostel, ale się nie dało spać. Ściany tak cienkie, że jak ktoś gadał o pierwszej w nocy, przez stopery słyszałem, a ktoś gadał w pokoju obok, jeszcze coś w ścianach stukało tak tuk, tuk, tuk. I to nie był zegarek, to jakby deska o deskę uderzała. Oraz słyszałem wszystkie auta i motory, jakie jeździły na drodze, czego nie preferuję, nie lubię czegoś takiego. To nie jest odpoczynek w nocy. Jeszcze komary latały na dość. Nie wiem, co było gorsze. Na komary się popsikałem, ale ten smród, po prostu obudziłem się o 4:30 w nocy i tak śmierdziało w pokoju, że mówię, zażygam się. No nie dało się po prostu spać. Mój nos nie mógł się przyzwyczaić do tego smrodu. Więc zarezerwowałem pokój w hostelu prywatny za 52 zł i dzisiaj mam zamiar, powiedzmy, odpocząć tam. Może uda mi się wyspać, gdyż ostatnie 3 noce nie spałem po prostu najlepiej. W ogóle jest godzina chyba 15 teraz, 14:30, 15. Ja jadłem kolację wczoraj o godzinie 18:30 i jestem mega głodny, ale na te badania przyszedłem w ogóle głodny. W sensie nic nie jadłem, mimo że rano czułem potrzebę zjedzenia, ale wolałem nic nie jeść, bo nie wiedziałem, jakie badania będą mi robić i czy w ogóle będą mi badania robić. Także ja teraz uciekam, transportuję się do nowego hostelu i pozdrawiam Was. Pamiętajcie, ubezpieczenie podróżne w podróży jest rzeczą bardzo ważną. Na razicho. Tutaj jeszcze mam takie saszetki ze szpitala, które mam rozrabiać z wodą i pić raz dziennie, z tego co widzę. Jeszcze tak na marginesie <laughs> muszę dodać, że muszę jeść więcej warzyw, żeby ten błonnik lepiej działał i po prostu, żebym się lepiej wypróżniał. W sumie mam brać te saszetki, aczkolwiek w Tajlandii z normalnymi warzywami jest naprawdę, ale to naprawdę problem. Coś tam tych warzyw jadam, raz więcej, raz mniej, aczkolwiek naprawdę jest ciężko znaleźć knajpę, żeby zaserwowała mi dużą porcję dobrych warzyw typu brokuł, marchew i tak dalej. W poprzednim miasteczku Chiang Rai taką knajpkę znalazłem, stołowałem się tam, było lepiej, aczkolwiek w Chiang Mai nie mogę po prostu znaleźć takiej knajpki. Więc ja Was tym akcentem pozdrawiam.